Bardzo serdecznie zapraszamy naszych najmłodszych odbiorców do wzięcia udziału w warsztatach, które organizujemy w Muzeum Porcelany w związku z wakacjami. Wakacje trwają od 1 lipca do 2 września. Zajęcia odbywają się w poniedziałki, środy oraz piątki w dwóch blokach godzinowych o godzinie 10 oraz 13. W związku z ograniczoną liczbą miejsc prosimy o wcześniejsze zapisy. W związku z wakacjami przygotowaliśmy ofertę specjalną. W ofercie znajdują się zajęcia stricte związane z porcelaną, tak jak malowanie naczyń biskwitowych, tworzenie form przestrzennych z masy, ale też nowość, jak na przykład filiżanka z fantazją. Oprócz zajęć ceramicznych proponujemy też cały szereg zajęć kreatywnych, które z pewnością pozwolą rozwinąć umiejętności manualne naszych najmłodszych gości i są doskonałym sposobem na nudę w wakacje. Także serdecznie zapraszamy. Ceny są bardzo przystępne, bardzo atrakcyjne, także można się w każdej chwili zapisywać.